Hej wszystkim, witam Was serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj zapraszam Was ponownie na tutorial. Tym razem będzie to takie mocne, bardzo mocne smoki. Do tego makijażu użyłam paletki z Makeup Revolution, to jest paletka, paletka Iconic dwa i użyłam praktycznie tylko trzy cienie z niej, także makijaż jest wbrew pozorom bardzo prosty, bardzo łatwy do wykonania, myślę nawet dla początkującej wizażystki czy początkującej osoby, która zaczyna w ogóle swoją zabawę z makijażem. Jest bardzo intensywny i tylko na wyjątkowe okazje. Myślę, że na co dzień nie będzie się nadawał, ponieważ żadna z nas nie chce aż tak bardzo się malować na co dzień. Także jeśli jesteście ciekawi, jak go wykonać, zapraszam Was dalej.
Zaczynam od bazy i u mnie jest to baza z firmy Inglot, numerek zero jeden i to jest taka baza w formie bardziej może korektora. Ona fajnie matuje, jest dość droga, ponieważ kosztuje czterdzieści chyba pięć złotych, także jest to dość dużo jak na bazę, ale jest bardzo, ale to bardzo wydajna. Ja pokrywam nią górną i dolną powiekę. Ona jest również super, ponieważ zapobiega rolowaniu się cieni właśnie przy opadających powiekach, także jest naprawdę świetna, jeśli o to chodzi. I drugą bazą, którą nakładam, jest to baza z czarnej kredki, która już będzie bazą pod docelowe cienie. I jest to zwykła czarna kredka z drogerii, chyba najtańsza chyba jaka istnieje. I pokrywam nią całą powiekę górną. Od razu wyrysowuję sobie mniej więcej kształt, w jakim będę chciała nakładać cienie. I żeby te granice nie były zbytnio kanciaste, takim pędzelkiem z firmy E L F, taką małą kuleczką, blenduję sobie te granice, rozcieram delikatnie. Po prostu będzie nam potem łatwiej operować cieniami. Teraz wracamy do paletki, właściwie zaczynamy od paletki Makeup Revolution Iconic dwa i wybieramy ten cień, który widzieliście wcześniej. To jest taki metaliczny, jakby to powiedzieć, takie bordo, ale coś wpadające w brąz. I ja pokrywam nim zewnętrzny oraz wewnętrzny kącik oka. Środek pozostawiam pusty, nie maluję tam nic, oprócz, nie ma tam nic oprócz czarnej kredki i tak ma być. I delikatnie, jak widzicie sobie teraz również łączę to u góry. I czas na ten piękny złoty. I zobaczcie, co ta, co ta kredka zrobiła po prostu z tym cieniem. Jestem zakochana w bazie z czarnej kredki, ponieważ tak pięknie nam podbija pigmentację, coś niesamowitego naprawdę. Ja dopiero teraz odkryłam, jaki ten, jaki ten cień jest po prostu boski. Ok. Teraz czas na trzeci cień i chyba ostatni z tej paletki. To będzie cień w kolorze takiego mm, zimnego brązu i ja nakładam go w załamaniu powieki i blenduję nim y, ten cień, który malowaliśmy wcześniej.
Na dolnej powiece będziemy robić dokładnie to samo, co na górnej, czyli najpierw będzie kredka, potem będzie ten mm, ciemny cień, a na końcu będzie, będzie złoto. Teraz blenduję sobie ten, tą kredkę, żeby również nie było takich mocno odznaczających się granic. Teraz, tak jak mówiłam wcześniej, czas na ten ciemny cień, zewnętrzny oraz wewnętrzny kącik oka. I złoto ja dosłownie tylko tak musnę dolną powiekę, ponieważ nie chcę, żeby tak bardzo ten cień nam się wybijał właśnie na, na dolnej powiece. Na górnej ma być mocny, na dolnej troszkę lżejszy. I czas na eyeliner, to jest Eveline. Teraz czas na brwi, a właściwie takie troszkę optyczne wyczyszczenie i podniesienie brwi. I to jest korektor z Golden Rose w sztyfcie numer zero cztery. I również Golden Rose, tym razem jest to tusz, mój ostatni, ostatni ulubieniec i tuszuję dolne oraz górne rzęsy. I teraz czas na linię wodną na dolnej powiece. I ja nakładam żelowy eyeliner z firmy, eyeliner z firmy Pierre René, pędzelkiem, który kupiłam ostatnio w Hebe. Teraz czas na mały, ale znaczący element całego makijażu, czyli pigment z Barry M. To jest taki złoty pyłek, właściwie taki kremowo-złoty. Ja nanoszę go na zwilżony pędzelek i nakładam właśnie w kąciku oka. Teraz korektor, który kupiłam ostatnio, no u mnie średnio się już sprawdził, już widzę po pierwszym, po pierwszej aplikacji. Nie za fajnie kryje i zbiera się nam w, w tych naszych niechcianych zmarszczkach, które mamy pod okiem. No ale muszę go zużyć, ponieważ kupiłam go, także zużyję go na pewno. I druga nowość u mnie, puder ryżowy z firmy Paese. Fajnie, fajnie matuje, fajnie po prostu ujednolica cały makijaż, także polecam Wam serdecznie, jeśli jeszcze go nie macie, a macie na przykład tłustą lub mieszaną skórę. Teraz konturowanie twarzy, ja używam do tego bronzera z W siedem Honolulu. Zaraz będę również nakładała róż, którego zapomniałam nagrać, ale to jest róż z paletki Makeup Revolution Hot Spice i nakładam go na policzki. Teraz usta, kredka Eveline numer dwanaście, taki um, zimny, naturalny róż. Ja będę sobie tworzyła taki efekt ombre, y, czyli y, środek pozostaje pusty, natomiast na, w kącikach ust będzie troszkę ciemniej. Usta wykończę sobie błyszczykiem, y, który nie ma żadnej nazwy, to jest taki błyszczyk. On wydaje się być bardzo, to bardzo jaskrawy, ale w rzeczywistości jest naprawdę delikatny i wygląda fajnie, naturalnie na ustach, także kolor, który jest praktycznie uniwersalny do każdego makijażu.
I tak prezentuje się całość mojego make-upu. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Jest to, myślę, propozycja, która nada się również na Sylwestra, jak i na jakąś zabawę karnawałową. Także jak najbardziej, jak najbardziej jestem na tak. Zapraszam Was do kciuków w górę, subskrypcji oraz do kolejnych filmików. Do zobaczenia, pa, trzymajcie się.